Pracowałam w ten weekend z kobietami na pięknych ceremoniach u mojego mistrza, nauczyciela, szamana Mao. I powiem szczerze, oczywiście widzę bardzo często lustra, nie? W tych kobietach. Bardzo często jesteśmy w relacjach, których tak naprawdę nie chcemy, które niekoniecznie są dla nas wygodne i brakuje nam gdzieś takiej siły na podjęcie decyzji, bo tak długo w tym tkwimy, że aż nam trudno się ruszyć z tego wszystkiego. I sama też kiedyś byłam w takiej sytuacji. Dlatego jeżeli potrzebujesz takiej pomocy właśnie w tym, w przejściu przez to, w przejściu przez wszystkie emocje, też w przejściu przez swoje przekonania, poukładania siebie na nowo, a może też takiej pomocy zwykłej, życiowej po prostu, to zapraszam Ciebie do współpracy, bo to, co widziałam ja w tych kobietach, to piękne maginie, to piękne czarownice, to niezwykłe kobiety mocy, które gdzieś po prostu tą swoją moc za bardzo dawały innym i za dużo uwagi poświęcały innym, zapominając o sobie. I naprawdę życzę im po tych głębokich retreatach takiego pełnego powrotu do siebie. A jeżeli chcesz, aby ktoś ci towarzyszył w tej drodze, bo tak jest czasem prościej, tak nam jest łatwiej uniknąć pułapek i dzięki temu tak naprawdę to, co mi zajęło parę lat, ty możesz zrobić w miesiąc, a może nawet możesz to zrobić w jeden dzień. To już jest naprawdę zależy od ciebie. Właśnie możesz sobie pozwolić przejść to w taki sposób, jeżeli mierzysz się z jakąś decyzją, jeżeli jest ci gdzieś ciężko, trudno i nawet może nie chcesz tak jak część z nich zaglądać i widzieć tego.